Czwartek, 9 maja. Jesteśmy przed siedzibą biura Akuna i nie byłby to normalny czwartek, gdybyśmy dzisiaj nie zajęli się wydawaniem kolejnych samochodów. A ze mną jest Kasia Dziura. Kasiu, powiedz mi, jesteś już długoletnim współpracownikiem firmy Akuna. Jak będziesz chciała wykorzystywać ten samochód?
No, dla mnie jest przede wszystkim ogromne dzisiaj wrażenie, że możemy odbierać samochody dzięki uprzejmości prezesom i tak niesamowitej promocji. Na pewno to już jest dla nas piąty samochód, więc już wiemy, jaką wartość stanowi dla nas w naszej pracy możliwość jeżdżenia samochodami, które świadczą o możliwościach, które nam Akuna daje. Ale już teraz pracując z nowymi osobami, gdzie było wiadomo, że ta promocja jest, jest przede wszystkim dla mnie możliwość, że ogromna ilość młodych ludzi dzięki tak prostej możliwości wzięcia samochodu, który nigdy nie było, ani według mnie nie ma żadnej firmy, która w tak prosty sposób, na tak prostych zasadach nowy człowiek mógłby jeździć nowym samochodem z fabryki, który daje przede wszystkim mu możliwość pokazania, że warto z Akuną, że jest coś namacalnego. I dla młodych ludzi to jest jasny, klarowny cel, dzięki czemu oni mogą po prostu być aktywni, naprawdę ten czas poświęcić dla osób, które po pierwsze chcą być zdrowe, bo nasze produkty wiadomo, ja zawsze jestem zdrowotna, więc to zdrowie dla mnie jest niesamowite. I młodzi ludzie, którzy dawniej, no ciężko im było, dla nich ten samochód jest celem do tego, żeby jeździć, mieć tą wartość dodaną, ale przede wszystkim, żeby otworzyć się, pójść do nowych osób, mówić o tym, co Akuna proponuje, jak niesamowite produkty, ale też dla ludzi, powiem Wam, którzy byli w Akunie, mam ogromną ilość osób, które teraz dzięki właśnie tej promocji samochodowej uaktywniły się. Ludzie, którzy zobaczyli, że mają już przecież grono swoich stałych klientów, wystarczy od nowa do nich pójść, z nimi porozmawiać, pokazać, że jest taka możliwość, bo tych aut jeszcze jest tyle do rozdania i naprawdę wykorzystajmy to wszyscy, bo to po prostu wstyd nie wziąć tego samochodu przy tak niskich warunkach tak naprawdę.
Dziękuję Ci, Kasiu. Dałaś kilka dobrych uwag, porad dla z pewnością wszystkich Akunowiczów. Najbardziej podobało mi się to o młodych ludziach. Czy wyobrażacie sobie mieć 20, 21, 22 lata i mieć swój samochód?
I powiem Ci jeszcze co innego, że ja do tej pory, jak były młode osoby, miałam jakiś taki, no co ja im jestem w stanie zaproponować, bo jednak młodzi ludzie najczęściej uważają, że to zdrowie mają. Dzisiaj mam w strukturze 3 nowe osoby, które mają 21, 23, 24 lata I w ogóle praca z nimi właśnie przez pryzmat tych możliwości, które się pojawiły, promocji, które są w Akunie i dla liderów, i dla liderów dywizji i przede wszystkim następna rzecz, że to jest auto, które tak naprawdę jest dla ludzi, którzy startują. To nie jest dla menadżerów, którzy są już lata i muszą mieć jakieś ogromne struktury, tylko naprawdę to jest możliwość, gdzie mając pomyśleć o tym, żeby tak popracować, żeby znaleźć trzy osoby, które też by chciały mieć taki samochód, albo trzy osoby, które po prostu będą chciały skorzystać z tych możliwości, które daje nam Akuna i to są tak naprawdę możliwość jazdy Astrą. A jeżeli jeszcze zrobimy biznes rodzinny, gdzie my przymierzamy się teraz do drugiego samochodu, już większego, ale stricte na nowych osobach, to już dla mojego męża, to w tym momencie no, dla młodego człowieka jeżdżenie Astrą, gdzie wybuduje sobie tylko biznes rodzinny, no to już jest szczyt marzeń. Tak mi się wydaje i wiem, że grupa naszych osób w naszej strukturze niedługo będą następne samochody odbierane. To będzie po prostu w przeciągu paru miesięcy, mam nadzieję, duży boom.
Rozumiem, że tutaj na tym parkingu w obecności osób z Twojej struktury, obok fajnych samochodów będziemy się jeszcze widzieć nieraz.
Ale oczywiście, że tak.
Dziękuję.
Obiecuję. Dziękuję bardzo. Dziękuję ślicznie.
Akuna to także sport. Wiemy dobrze, że aktywność fizyczna jest w naszej firmie czymś bardzo istotnym, a Janka Podowskiego znacie z pewnością właśnie z jego dokonań sportowych. Janku, powiedz mi, jak tym samochodem, tym narzędziem będziesz trafiał do trochę innej grupy, właśnie sportowców?
Ja myślę, że to jest najlepsze narzędzie, jakie mogła nam dać Akuna. Ja już korzystam z samochodu Agnieszki, tak podkradam jej od czasu do czasu tą Astrę, wyjeżdżając na różnego rodzaju spotkania sportowe czy zawody. Natomiast teraz będę jeździł naszą Corsą, tym bardziej, że to jest samochód, który pięknie wygląda i jest do osiągnięcia dla każdego, bo rzeczywiście przy tak niewielkim nakładzie można mieć taki samochód, a sportowcy są ambitni i będą na pewno z niego korzystać, tak jak ja.
Wspomniałeś, że jeździsz już Astrą na jakieś spotkania. Jaki jest odbiór tego samochodu? Czy wzbudza zainteresowanie?
Powiem naprawdę rewelacyjne. Ja oczywiście zawsze w bagażniku mam AkuEnergy czy batony energetyczne, oczywiście jakąś tam witaminę C i Onyxa. Ludzie przychodzą i mówią, ale co, tu widzę, bo już to nie jest moje pierwsze auto w Akunie. Niesamowite wrażenie, mówią, tak wypasione auto, jaka jest Astra, wygląda naprawdę bardzo, bardzo prezesowsko, można tak <laughs> powiedzieć. Natomiast Corsa, ja nie widzę, żeby tu odbiegała jej za bardzo, jest też i wyposażenie, i jako samochodzik. Myślę, że zaraz wyjadę, to nie będę sportowo jechał od razu, bo Paweł powiedział, żebym za sportowo, żeby nie uczestniczyć w rajdach w pierwszym tygodniu.
No to w pierwszym tygodniu nie, a potem posłuchamy o Twoich dokonaniach na tym polu. Życzę Ci wszystkiego najlepszego i mnóstwa sportowców, którzy zainteresują się i produktami, i automotywacją.
Na pewno się zainteresują. Dziękuję, dziękuję Tomkowi, prezesowi Tomkowi, dziękuję Tobie, Asiu, dziękuję całej Akunie za takie możliwości.
Dziękujemy.
Jasne światło po godzinie właściwego proszę o zaparcie. Trzy razy.